Cześć. No to pogadajmy sobie o tym, co postanowiłem. Należy wam się wyjaśnienie jako widzom, bo na pewno jest spora część ludzi, którzy dobrze mi życzą, y, widzów tego kanału. Nie wiem dokładnie skąd to się bierze, ale mam poczucie, że coś im jestem winien. Mianowicie mm, na pewno wytłumaczenie, dlaczego postanowiłem zrezygnować z tego zawodu. Bo jak wiecie, po prostu ten rok dwa tysiące dziewiętnasty był dla mnie przełomowy, bo załatwiłem dwie ważne sprawy zasadniczo. osiemnaście, dziewiętnaście to były ważne lata dla mnie. I muszę zdefiniować dalej, co chciałbym robić w moim życiu, czym chciałbym się zająć. Jakby otworzyły się nowe drzwi, poszerzyła się potencjalna możliwość potencjalnych, e, spektrum potencjalnych możliwości, więc naturalną jakby moją tendencją było to, żeby tak, okej, znasz się na truckerce, siedziałeś w, w ofisie, robiłeś dyspaczerkę, prowadziłeś office nawet momentami, tak krót, krótko, ale znasz tę robotę. Znasz tę robotę od drugiej strony, od strony truckerki o wiele lepiej, od tej strony kierowcy praktycznie. Zostań w transporcie, zajmij się tym. Kolejnym logicznym krokiem, ponieważ nie chcę być kierowcą do końca, mi się wydaje, że to jest bycie pracownikiem kogoś, to jest najmniej korzystna sytuacja, w jakiej ja mogę się znajdować. Dlatego między innymi jestem w truckerce, bo to jest taka sytuacja, która, gdzie można zarobić jeszcze przyzwoicie, taka sytuacja, w której jest stosunkowo duże zabezpieczenie, olbrzymie zabezpieczenie zawodowe, można powiedzieć, bo ja robotę mogę zmienić. Kiedy bądź podnoszę telefon i za dwa dni pracuję gdzie indziej. Wszędzie jest mnóstwo pracy. Jest duża swoboda, żeby sobie ustawić, w jakim charakterze chcesz pracować, ile chcesz zarabiać i tak dalej, i tak dalej. Bo jest olbrzymia kontrola. To jest wyjątko, to jest wyjątkowy zawód w moich oczach, jeżeli porówna się go do takiego typowego, przeciętnego zawodu. Jest tu duża wolność i swoboda, dlatego tutaj jestem. Ale tu, gdzie jestem, to nie jest wystarczające dla mnie. Ja widzę dalej. Widzę kolejne cele, które chciałbym osiągać i do nich na pewno należy, logicznym krokiem wydawało się być właśnie kupno swojej ciężarówki, przejście na swoje, aby zarabiać troszkę więcej, i przybliżyć się do kolejnego celu, którym by było ewentualnie rozwijanie własnej firmy transportowej, zacząć kupować ciężarówki, zatrudniać kierowców. I to był właśnie logiczny kierunek, biorąc pod uwagę tu, tu gdzie jestem, co robić dalej. Ale jakby, chociaż racjonalnie rzecz ujmując to ma sens, to moje serce w tym nie jest po prostu. Jak sobie wyobrażam samego siebie, gdzie chciałbym być za trzy lata czy za pięć lat, to nie jest to, co chciałbym robić. Wiem z jednej strony, że prawdopodobnie bym sobie dał radę, jakbym się w to zaangażował, poświęcił temu swoją uwagę i energię, ale nie tak podejmuję decyzje ważne w moim życiu. Ważne decyzje w moim życiu podejmuję zawsze intuicją, mógłbym powiedzieć, jakimś takim wewnętrznym przekonaniem, przeczuciem. A ra- rozum, racjonalną moją część używam jako drugi stopień, jako to narzędzie, które pomaga wdrożyć mi mój plan, a nie na odwrót, że ja sobie coś przemyślę racjonalnie i zacznę to realizować całkowicie ignorując intuicję, ten głos wewnętrzny. I mój głos wewnętrzny podpowiada mi, że to nie jest to, co ja chciałbym robić, rozwijać, idź w truckerkę, po prostu. Jest coś innego, czym ja się zajmuję od lat, co jest moim takim małym, pobocznym, ukrytym hobby, można powiedzieć. I czemu postanowiłem właśnie się poświęcić całkowicie, biorąc wszystkie moje zasoby, wszystką, całą moją energię, yy, oszczędności, inteligencję, jakiś potencjał, wolny czas, fakt, że nie mam żadnych wielkich obowiązków, nie mam żadnych długów, jestem finansowo stabilny bardzo i nie mam jakichś rodzinnych obowiązków. Mam dużo czasu na to, żeby poświęcić się całkowicie mojemu celowi i spróbować go zrealizować, zrealizować go po prostu. I tymże hobby jest, tymże moim zainteresowaniem jest gra na giełdzie walutowej, spekulacja finansowa, innym słowem. To jest coś, co ja odkryłem chyba z dziesięć lat temu i jakby nigdy to z mojego życia nie zniknęło, bo był, nie zniknęło. Były takie okresy, gdy byłem bardzo tym zainteresowany oraz takie lata, kiedy w ogóle to odłożyłem na bok, ponieważ nie byłem w stanie być, po prostu osiągnąć takiego pułapu, aby być dochodowym. I to mnie zniechęciło nie raz, nie dwa. I to jest to, czym chcę, czemu chcę się poświęcić. Ponieważ jak chcę być sam siebie wyobrażę, gdzie ja chciałbym być za te pięć lat, to jest posiadanie właśnie takiego zawodu, który jest niezależny od miejsca, Od przestrzeni generalnie. Mogę go wykonywać czy to w Polsce, czy to w Europie, czy to w Stanach Zjednoczonych, czy w Ameryce Południowej. Gdziekolwiek bym nie był, praca podróżuje ze mną. No i pułap zarobkowy jest absolutnie nieograniczony. W zasadzie jest to jedyne, co mnie ogranicza, to twoja własna psychologia oraz umiejętności, doświadczenie. Dlatego jak sobie o tym się zastanowię, to wydaje mi się, że to jest o wiele lepsze rozwiązanie. Po pierwsze, intuicyjnie, to nie ma żadnej wątpliwości, jak porównam te dwie sprawy, co powinienem robić, ale także racjonalnie. Jest to bardzo, bardzo, bardzo ciężkie wydarzenie, ciężkie wyzwanie, trudne wyzwanie do spełnienia, bo chyba będzie najcięższa życie, rzecz, jaką jakiś podejmę w życiu. Rozwód mój, to była najcięższa rzecz do tej pory, bez absolutnej wątpliwości. Bardzo mi się było ciężko na to zdecydować. Jakby są konsekwencje tego do, do dziś są po prostu odczuwalne. No i ciężko też pamiętam, ale ja lubię, lubię robić ciężkie rzeczy, lubię mieć jakąś misję, lubię mieć jakiś cel przed sobą, któremu mogę się poświęcić, którego wynik jest zupełnie nieznany, który stanowi jakieś wyzwanie, wysiłek, muszę się do tego zmotywować, skupić, poświęcić. Bardzo dużo trzeba poświęcić, żeby taki cel osiągnąć. I w przypadku spekulacji finansowej, no to statystyki są przerażające, bo powiedzmy jakieś trzy procent, może pięć procent ludzi jest w stanie się z tego utrzymywać, stworzyć, zrobić z tego styl życia, swój własny zawód. Więc szanse na sukces są bardzo, bardzo malutkie, znikome. I dlatego to mnie właśnie kręci. Dlatego to mnie właśnie podnieca. Dlatego mam w sobie taki ogień, który się pali, momentami żarzy przez lata, można powiedzieć. Czasem bardzo pali się bardzo gwałtownie, a czasem się po prostu tylko żarzy, ale on nigdy nie wygasł do tej pory, więc taki jest mój plan, moi mili. Nie wchodzę w truckerkę, w tym sensie ją rzucam. Nie rzucam ją całkowicie y, drastycznie od razu. Może złe słówko wybrałem, to jest raczej rzut młotem, bo jak się przygotujesz do rzutu młotem, to najpierw robisz kółka, co nie, zanim ten młot wystrzeli ci z rąk. Ja właśnie coś takiego zacząłem robić. Zacząłem robić pierwsze kroki w pierwszy, pierwszych kółek. Zmieniam swój styl życia. Moim celem teraz jest tak, zostać cały czas w truckerce, bo to jest super zawód, jeżeli chodzi o... No, to jest to, co ja lubię, bardzo lubię i umiem, jestem w tym dobry. Umiem to wykonywać dobrze. Ja jestem po prostu fachowcem w tej płaszczyźnie. Jednocześnie da, praca w takiej firmie jak w mojej firmie, w której pracuję, daje mi dużą swobodę. I moim celem jest po powrocie z Polski zacząć pomału przechodzić na taki styl, że jeżdżę coraz mniej, minimalnie wręcz, a coraz więcej czasu, pieniędzy i energii poświęcam na trening na giełdzie. Planuję też kupić jakąś nieruchomość inwestycyjną w następnym roku, albo w Polsce, tutaj na pewno, ale nie wiem, czy w Polsce też. Może obie rzeczy może mi się uda zrobić w następnym roku. Bo potrzebuję zabezpieczenia, potrzebuję... To nie jest mądre być... W Stanach Zjednoczonych system podatkowy jest tak ułożony, że to nie jest mądre być pracownikiem, który się rozlicza na W dwa. Lepszym krokiem jest dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli to, co ja obecnie nie robię, ale to, co zawsze robiłem, czyli samozatrudnienie, ale jeszcze lepszymi moment, y, y, rozwiązaniami podatkowymi, po prostu sposobami na bogactwo. To jest otwarcie własnej firmy i jakieś inwestycje. Dlatego też chcę iść jednocześnie w tym kierunku, ale truckerka jako narzędzie do zdobywania pieniędzy, do tego, żeby normalnie płacić swoje rachunki i coś, coś utrzymywać się normalnie jako człowiek, cały czas pozostanie w moim arsenale, tak sobie to wyobrażam. Będę cały czas jeździł. Ten mój plan to są raczej, podchodzę do tego, patrzę na to w ten sposób, że żeby się naprawdę nauczyć jakiegokolwiek zawodu, żeby stać się w nim dobrym, żeby stać się w nim profesjonalistą i fachowcem, nawet tak głupiego i prostego zawodu jak truckerka, to jednak ten proces zajmuje lata, co nie? Są lata treningu, wysiłku, zbierania doświadczenia. Naprawdę dobrym kierowcą stajesz się powiedzmy po dwóch latach czy po trzech. Po dwóch można już powiedzieć. I w ten sposób podchodzę do tego wyzwania. Ja się spodziewam, że to nie będzie krótka sprawa, że to nie będzie szybka sprawa, to nie jest kwestia tygodnia lub miesięcy. To jest kwestia raczej długich miesięcy lub lat, w których rynek ci mordę obija i to musisz być na tyle silny, aby być to w stanie znieść finansowo i psychicznie. Dlatego po powrocie zamierzam dalej pracować. Nie wiem, czy będę pracował. Przychodzą zmiany prawne. Znowu to jest chyba ostateczny gwóźdź do trumny, jeżeli chodzi o wykonywanie tego zawodu w Ameryce. Te najnowsze zmiany prawne wchodzące w połowie grudnia. Ja wyjeżdżam do Polski i po powrocie z Polski będę wiedział, jak to wygląda w praktyce. I wtedy będę się decydował, gdzie tu w ogóle pracować, bo nie wiem, czy to będzie sens wykonywać pracę na, w charakterze y, składaków, pracować na L T L-ach. Raczej będzie mi się bardziej opłacało pracować one pick, one job. Zobaczymy, to się rozwiąże później, także nie wiem, czy wrócę po prostu do GoTo po powrocie, ale na pewno wrócę do truckerki. Myślę, że w Polsce tak ze dwa miesiące posiedzę, pozałatwiam tam rzeczy, co mam zrobić. Spędzić troszkę czasu z rodziną, święta, ze staruszkami, zajebiście, nie? Trzeba o tych rzeczach tak już myśleć.
Bo czasu nikt ci nie wróci, żadne pieniądze nie kupią. Dlatego też wychodzę z tego zawodu, bo to jest zawód bardzo, bardzo kosztowny. Pod tym względem płacę za niego sowicie swoim własnym życiem prywatnym, którego zasadniczo nie mam. Płacę za to bardzo, bardzo dużo czasem osobistym, którego również nie mam praktycznie. Więc są takie ukryte koszta tego zawodu. I to równanie pomiędzy ile właściwie poświęcasz, ile płacisz za to, aby tobie dobrze płaciło, balans tego równania zaczyna się przekrzywiać na tą sprawę, na tą stronę, w której ja już oceniam, że to nie jest dla mnie korzystny układ. Także tak się mają sprawy, moi drodzy. Kamienie zostały rzucone. Jak to pójdzie? Jakie to ma konsekwencje, jeżeli chodzi o mój kanał na YouTubie? No, na pewno zacząłem mniej ostatnio filmować i składać. Mam trochę materiału, może będąc w Polsce coś tam skleję. Ale to ma, mój tato miał rację, że to, ta decyzja ma e, konsekwencje, ma wpływ na moją działalność na YouTubie. Będę po prostu teraz wrzucał mniej materiałów, podejrzewam. I nie wiem, jak to będzie wyglądało dalej. Zobaczymy. W każdym bądź razie tak na to patrzę. Na to tyle. Ja życzę miłego dnia. Do usłyszenia. Bye.